Wygląda znajomo. Kia, niektórzy mówią logo K N. Przed Wami nowa Kia Sportage. Nowa oczywiście znaczy tyle, że jest to samochód po liftingu. No i tym razem chcę Wam podać kilka liczb, bo one są naprawdę bardzo ciekawe. Kia twierdzi, że jest to najbardziej dochodowy model w historii całego koncernu. Sprzedano łącznie ponad siedem milionów egzemplarzy, także sporo. Jaki Polska ma w tym udział? No, na tych tle siedmiu milionów to jest dosyć skromny, bo w sumie od momentu debiutu tego modelu w Polsce sprzedano łącznie, uwaga, jakieś sto piętnaście tysięcy egzemplarzy. Czy dużo? No, na tle siedmiu milionów aż tak nie. Ale mimo wszystko Polska naprawdę zajmuje bardzo ważne miejsce dla koreańskiego koncernu, jeżeli chodzi akurat model Sportage, bo po pierwsze, nie wiem czy wiecie, ale po pierwszych siedmiu miesiącach dwa tysiące dwudziestego piątego roku Sportage jest, uwaga, najchętniej kupowanym samochodem w Polsce przez nabywców indywidualnych, czyli innymi słowy statystyczna Kowalska czy Kowalski najchętniej wybierają Sportage'a. Po siedmiu miesiącach dwa tysiące dwudziestego piątego roku Sportage wyprzedził taki hit Toyoty jak chociażby C H R. Co ciekawe, Sportage może też służyć jako auto firmowe, a jakże? Ale tutaj już tak, takim wynikiem jak numer jeden już pochwalić się nie może, ale za to mieści się w top ten, bo jest na dziewiątym miejscu. Natomiast po połączeniu zakupów firmowych, po połączeniu zakupów przez klientów indywidualnych w Polsce mamy wynik taki, że Sportage uplasował się na czwartym miejscu, także dał się tak naprawdę wyprzedzić Toyocie Corolli, Toyocie chyba bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, Yaris Cross, e, ale przyznaję, że nie jestem pewien na sto procent, e, i Skodzie Octavii. Także naprawdę całkiem nieźle. Spory, kompaktowy, przestronny S U V, w którym już nie ma piano black, także brawo Kia. To jest akurat wersja z automatyczną przekładnią z napędem na jedną oś. W Polsce jeden sześć T G D I, czyli cztery cylindry, benzynowy silnik. Zobaczycie w różnych konfiguracjach, bo będzie po prostu jako zwykła benzyna. Także żadnych eksperymentów z taką technologią miękkiej hybrydy. Będzie klasyczna hybryda, też na jeden sześć T G D I. I uwaga, będzie plugin, ale plugin dopiero w grudniu, a zwykła hybryda pojawi się w przyszłym miesiącu, czy innymi słowy, mniej więcej okolice października. Tyle pierwszych wrażeń z Kią Sportage po liftingu. Tomek Okurowski, cześć!